Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że u każdego z Was wszystko w najlepszej formie, czujecie się dobrze, jesteście zdrowi. Mam nadzieję, że nauczanie zdalne nie daje się Wam specjalnie we znaki, że dajecie sobie z tym wszystkim radę. No, czekamy, cały czas czekamy. Mam nadzieję, że za jakiś czas to wszystko się skończy, będziemy mogli się z powrotem znowu już normalnie zobaczyć. A tymczasem zajmijmy się naszą kolejną katechezą. Dzisiaj, moi kochani, katecheza poświęcona wspólnocie Kościoła. Myśląc o Kościele, co tak naprawdę rodzi się w Twojej głowie? Tutaj fajnie by było, gdybyśmy mogli akurat ze sobą porozmawiać, dlatego brakuje mi właśnie takich normalnych spotkań, ale domyślam się też, że każdy z Was ma różny sposób patrzenia na to, czym lub kim jest Kościół, bo właśnie to jest coś niesamowicie ważnego, żebyśmy się zastanowili, czy Kościół to instytucja, Kościół to budynek, Kościół to osoba, grupa osób, wspólnota. Ja myślę, że każde z tych zdań jest poniekąd prawdziwe. W jakiś sposób wyraża prawdę o Kościele. I myślę, że takim ładnym symbolem, i to do dzisiaj pamiętam akurat z wykładów, z teologii dogmatycznej, z eklezjologii właśnie, to jest taki część teologii właśnie poświęcona rozumieniu, czym jest Kościół, albo kim jest Kościół. To ksiądz profesor wtedy akurat pokazał nam bardzo prosty obraz. Wyobraźcie sobie, że stoicie przed drzwiami waszego kościoła. Co jesteście w stanie zobaczyć? No, jesteście w stanie zobaczyć ściany, mury, witraże. Może gdyby była noc, to ewentualnie gdyby w środku paliło się światło, byście może widzieli kolory tych witraży. Może byśmy widzieli słyszeli dobywający się dźwięk ze środka, ale tak do końca nie jesteśmy w stanie zobaczyć, co jest w środku. Teraz wyobraź sobie, że jesteś wewnątrz takiego kościoła, wewnątrz świątyni. To co widać? Widać ludzi, widać miejsca, gdzie można siedzieć, widać prezbiterium, gdzie jest sprawowana liturgia, widać znaki, symbole, obrazy, widać też dalej witraże, okna, ale już od wewnątrz. I też słychać być może to, co się dzieje na zewnątrz, ale to jest chyba bardzo ważne pytanie, czy naraz jesteśmy w stanie być i na wewnątrz, i wewnątrz? To jest może trudne, dziwne pytanie, ale właśnie o to chodzi, czy naraz jesteśmy w stanie objąć całą prawdę o Kościele? Wydaje mi się, że nie.
Po ludzku jesteśmy po prostu słabi, aby jednocześnie widzieć to wszystko, co wewnętrzne, jednocześnie ogarniając to, co zewnętrzne, bo Kościół to nie tylko budynki, to nie tylko miejsca, ale Kościół to także ludzie. Kościół to nie tylko Polska, ale Kościół to cały świat. Katolicy, chrześcijanie żyją na całym świecie. Nie tylko i wyłącznie liturgia wygląda tak jak w Polsce. Liturgia, owszem, schemat jest ten sam, podział liturgii, ale pewne elementy, pewien sposób ich wykonania, pewne gesty, one wyglądają w różnych miejscach w różny sposób. Pewne tradycje, pewne zwyczaje, pewna inkulturacja powoduje to, że właśnie te elementy mogą wyglądać zupełnie, zupełnie różnorodnie i to jest właśnie bogactwo Kościoła. Kościoła jako całej wspólnoty, ale wtedy także tego Kościoła jako Kościoła lokalnego. I można byłoby sobie zadawać pytanie, po co Kościół? Dlaczego mamy w niego wierzyć? W jaki sposób mamy rozumieć Kościół? I myślę, że jakby tutaj z podpowiedzią przychodzi nam i katechizm, i Pismo Święte. Posłuchajcie, fragment Ewangelii według świętego Mateusza. Jeśli dwóch z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystko otrzymają od Boga mojego Ojca, który jest w niebie. Bo gdzie dwaj albo trzej zebrani są w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Więc to jest pewnie jakby takie pierwsze znamię wspólnoty Kościoła. Tam, gdzie jest Kościół, tam, gdzie trwa wspólna modlitwa, jest Chrystus. To jest coś jakby niesamowitego. Owszem, ja wiem, że my byśmy chcieli zobaczyć tego Chrystusa pomiędzy nami. Tak, że po prostu siada sobie do ławeczki, szczęść Boże, dzień dobry, witajcie, nie, niech będę pochwalony ja, no ale tak się nie da, tak? To jest oczywiście nasza sfera marzeń. Może Bóg to zrobić, ale oczywiście wtedy, kiedy byłby ku temu powód i ku temu sens. A chyba właśnie nie o to chodzi w naszej wierze, żebyśmy tylko budowali takie powierzchowne relacje, ale właśnie o to chodzi, żebyśmy budowali pewną głębię. Za głębią idzie doświadczenie. Katechizm Kościoła katolickiego. Nikt nie może wierzyć sam, tak jak nikt nie może żyć sam. Nikt nie dał wiary samemu sobie, tak jak nikt nie dał sam sobie życia. Czyli zobaczcie, tak jak życie zostało nam przekazane przez rodziców i ofiarowane przez Pana Boga, tak samo i nasza wiara. Wiara jest czymś przekazywanym, czymś, co dostaliśmy, a za chwilę każdy z nas, to będzie nasze zadanie, które chociażby wzrasta w was zdolność do spełnienia tego zadania przez sakrament bierzmowania, będzie tą wiarą się dzielić. Każdy na swój sposób. Ja jako kapłan, z oczywistych względów, jestem tym, który wiarą ma się dzielić i ma prowadzić do wiary. Ale tak samo rodzice, tak? Czy wtedy, kiedy zostaniecie na przykład rodzicami chrzestnymi. To jest też droga, która ma prowadzić do wiary. I wy właśnie będziecie przewodnikami na tej drodze. W tym właśnie ma pomóc wasz sakrament bierzmowania.
Kościół wierzy pierwszy i w ten sposób prowadzi, karmi i podtrzymuje naszą wiarę. Wiara jest darem Bożym, cnotą nadprzyrodzoną, wlaną przez Niego, czyli przez Boga. Wierzący otrzymał wiarę od innych, dlatego powinien ją przekazywać innym. Każdy wierzący jest jakby ogniwem w wielkim łańcuchu wierzącym. Czyli zobaczcie, wiara jest też łaską. To jest dar, który otrzymujemy od Pana Boga. No właśnie, w ogóle się cały czas właśnie czym jest wiara? Wiara to jest to, że ja wierzę w to, co Bóg powiedział o sobie. Wiara jest tym, że ja wierzę, tutaj nie mam przy sobie żadnego egzemplarza Pisma Świętego w pokoju obok. Wiara jest tym, że to, co jest w Piśmie Świętym, jest prawdą. Tak? Że to, co Pan Bóg powiedział, jest prawdziwe. Ja w to wierzę, ja tą prawdę przyjmuję. Więc to jest naprawdę coś niesamowicie ważnego. Ale jednocześnie właśnie to jest sztafeta wiary. My stanowimy kolejny łańcuch, kolejny element właśnie tej drogi wiary. I teraz ode mnie i od ciebie, od każdego z nas, jako członków Kościoła, będzie właśnie zależało to, czy ta wiara będzie przekazywana dalej i w jaki sposób ona będzie przekazywana. Kiedy przychodzą do mnie przyszli rodzice chrzestni, zwłaszcza czynię to po prostu w czasie spowiedzi świętej przed chrztem, to wtedy zawsze zadaję to pytanie, jaką wiarę chcesz przekazać? Jaką wiarą chcesz się podzielić? Bo do tego przecież się zobowiążesz w ramach liturgii Chrztu Świętego, będąc rodzicem chrzestnym, czy też będąc w ogóle rodzicem. Co chcemy dać kolejnemu pokoleniu? Co chcemy dać tym, którzy pójdą za nami? Jeżeli nie wiemy, w co wierzymy, jeżeli nie wiemy, że wierzymy, to jednocześnie ciężko się wtedy dzielić wiarą, której nie ma. Ciężko jest dawać coś, czego się samemu nie posiada. Więc teraz pewnie trzeba, no właśnie, ciągle stawać przed tym takim dylematycznym pytaniem, czy Bóg jest, czy Go nie ma, jaki Bóg jest. To są właśnie pytania, na które my <laughs> cały czas musimy sobie odpowiadać. To są rzeczy, od których nie uciekniemy. Tutaj trzeba jasno się opowiedzieć, albo tak, albo nie. Myślę, że już powoli zaczynacie czuć, że są takie pytania, czy są takie rzeczy w naszym codziennym życiu, w których nie da się ciągle spychać na później. Że kiedyś jakby no podejmę decyzję, czy kiedyś się określę. Tak, już jesteście w pierwszej klasie technikum i ciągle was wszyscy pytają, co później będziesz robił? Co będziesz robił po szkole? Większość z was na razie jeszcze mówi, a przyjdzie czas, zastanowimy się. Część może z was już wie, ale zobaczcie, jak często pojawia się właśnie taki duży problem pod tytułem przyjdzie taki moment, kiedy trzeba się już w końcu określić. Nie robienie niczego to też jest decyzja. Jeżeli chcesz całe życie nie robić nic, to jest też decyzja. Podjąłeś decyzję i właśnie w zależności od tego, jaka ona jest, tak będziesz realizował swoją drogę. Tak samo jest tutaj. Wobec Pana Boga nie da się powiedzieć, dam znać później, czy określę się później.
Określę się później, czy stwierdzanie dam znać później, to znaczy, że nie wierzę, że nie przyjmuję teraz tego, co jest. Albo jest się człowiekiem wierzącym, albo nie. Tutaj, ja wiem, że to może wydawać się dziwne, ale trzeba postawić tę sprawę jasno i na skraju. Tutaj nie da się inaczej. Tego nie da się trzymać w zawieszeniu, że kiedyś odpowiem, czy kiedyś dam znać. No właśnie, czym jest wspólnota Kościoła? Wspólnota Kościoła jest tą przestrzenią, w której my nie jesteśmy sami, w której razem właśnie nasza wiara może wzrastać. I to nie jest idealny Kościół. Właśnie to jest częste, błędne myślenie. Nie wiem, dlaczego wszyscy ciągle myślą, że Kościół jest święty swoją świętością. My nie jesteśmy święci swoją świętością, tym, co robimy. Kościół jest święty świętością Chrystusa, bo Chrystus jest w Kościele. Dlaczego pojawia się grzech? Bo jesteśmy grzesznikami. Potrafimy ranić, potrafimy siebie krzywdzić, potrafimy dokonywać błędnych wyborów. Ale właśnie to, co chyba jest wyjątkowe w Kościele, to jest to, że Kościół mówi o swojej grzeszności. Kościół nie dziwi się z tego, że jego członkowie popełniają grzechy. Nie jesteśmy naiwni w tym wszystkim. I chyba to jest jakby największa zaleta dzisiaj, kiedy tak sobie myślę o tym wszystkim. Kościół potrafi uznać swoją grzeszność. Kościół potrafi przyznać się, tak, jesteśmy słabi, ale jednocześnie nie jesteśmy w tym wszystkim zakłamani. I to jest chyba jakby największy dar, bo ktoś, kto próbuje nam wmówić zakłamanie, to jest sytuacja jakby, no właśnie, odwracania kota ogonem. Tu nie chodzi o to, że my mówimy, że nie mamy grzechów. Mamy grzech. Popełniamy grzechy. Ja też popełniam grzechy. Co 2 tygodnie się spowiadam. Popełniam błędy. Ale właśnie ja, czując tę relację z Kościołem, ja wiem, że w Kościele jest obecny Chrystus. I dla mnie osobiście, kiedy ja bym się zastanawiał, czym jest Kościół, w jaki sposób myśleć o Kościele, tutaj faktycznie bym mógł dawać godzinami świadectwo, ale mam naprawdę takie ogromne poczucie, że bycie we wspólnocie, bycie dla innych ludzi jest czymś, co tak naprawdę owocuje i przede wszystkim zabezpiecza te wszystkie, nawet bardzo proste czasami pragnienia bycia z drugim człowiekiem, pragnienia jakiejś samorealizacji, dawania jakby siebie dla innych. Rzeczy, które od zawsze chciałem gdzieś tam robić. Ja mogę na przykład realizować to, realizując drogę swojego powołania. Ja myślę, że każdy z nas, jeżeli odpowie na to, do czego Chrystus zaprasza, wkraczając na drogę swojego powołania, spokojnie będzie w stanie znaleźć właśnie te odpowiedzi, które dotyczą jego życia. Będzie w stanie czuć się dosłownie człowiekiem szczęśliwym. Chyba każdy z nas pragnie szczęścia i to jest jakby coś całkowicie, całkowicie naturalnego. Więc, kochani, życzę Wam, żebyście też i Wy znaleźli właśnie swoje miejsce w Kościele. Życzę Wam, żebyście potrafili odnaleźć, czym jest Kościół.
Nie starajcie się wchodzić w jakieś takie dziwne dialektyki. Pierw starajcie dojść do źródła. To znaczy zastanowić się, czym jest Kościół, jak on funkcjonuje. Starajcie się go poznać. Może faktycznie warto jakby <laughs> zainwestować sobie czas na poznanie jakiejś wspólnoty, na poznanie ludzi, którzy myślą o Panu Bogu. Może właśnie przekonać się do jakiegoś duszpasterstwa, do jakiejś formy pracy, zaangażowania się. Dopiero wtedy, kiedy się zaangażujesz, dopiero wtedy będziesz mógł zobaczyć jakieś sensowne owoce, jak to wszystko funkcjonuje. Więc kochani, życząc Wam dobrego, spokojnego dnia, uważajcie na siebie. Na dole macie jeszcze jakby do powiedzenia do tego, czym jest wspólnota. 3-minutowy katechizm, ale też jeszcze, jeżeli uda mi się znaleźć, to myślę, że też tam z takim poczuciem, lekkim doświadczeniem humoru właśnie, czym jest Kościół, żebyście też sobie mogli na to popatrzeć i trochę tak z uśmiechem do tego wszystkiego też podejść. Wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam. Z Bogiem.